Trzecia edycja Grand Game Camp. Trenerzy Marcin Held i Paweł Nędzi. Sprawdź na Grand Game.
Michał Oleksiejczuk na gali F E N pięćdziesiąt dwa w Ostrowie Wielkopolskim. Witam bardzo serdecznie.
Cześć, witam wszystkich.
Zacznijmy od e, najszczęśliwszej, e, najszczęśliwszego wydarzenia dzisiejszego dnia, czyli zdobyciu pasa przez Bartosza Szewczyka, który trafia do Oleksiejczuk Team. Jak bardzo jesteś dumny ze swojego klubowego kolegi, no i tak jakby trochę podopiecznego?
Nie, no bardzo się cieszę. Dla mnie to była ważna walka. Chcę, żeby chłopaki zdobywali pasy i żeby już na tą arenę międzynarodową wychodzili i też, też tam wygrywali. Także wszystko w dobrym kierunku idzie, to najważniejsze. Jest dobrze i będziemy chcieli iść po więcej.
No właśnie, Oleksiejczuk Team, no już tak oficjalnie chyba nie trenujecie w Ankosie. Jak to wygląda i jakbyś chciał, żeby to wyglądało docelowe miejsce treningów i czy zamierzacie jeszcze gdzieś wyjeżdżać lub spędzać troszkę dłuższy czas, bo z tego co wiem, no to masz już dwójkę dzieci i jesteś naprawdę bardzo zajętym człowiekiem.
<laughs> Dokładnie. Ja już, no my już w sumie ja, Czarek, Bartek to nie trenujemy już w Ankosie od, od nie wiem, kwietnia, maja, już po, po walce tej kwietniowej już zjechałem do domu i już do tamtej walki ostatniej mojej zwycięskiej już trenowałem, no potrenowałem w swoim teamie. To jest tak, że no ma, my planujemy po prostu mieć mocną bazę treningową na miejscu, żeby co się nie działo, to żebyśmy mieli gdzie się przygotowywać i w tym kierunku no, robimy różne kroki, ale będziemy wyjeżdżać, bo, no bo też ja jestem takim zawodnikiem, że muszę jeździć i też nowych rzeczy się uczyć, także, także na pewno będą wyjazdy.
No bo generalnie w klubach jest tak, że jest head coach i układa on plan na walkę w porozumieniu z trenerami od różnych płaszczyzn. A kto u was będzie w takim razie układał te game plany? Na przykład jaki był game plan na Bartka Szewczyka i kto go wymyślał?
No jakby tam może no, większość osób nie wie, no ale w sumie mi game plan od siedmiu lat układa jeden i ten sam trener, czyli, czyli mój trener Iwan Kiriłow, to on ze mną jest od tych siedmiu lat, trenuje ze mną cały czas. No u mnie tak game plan jest tak naprawdę prosty, ja jestem strikerem, więc ja muszę po prostu przygotować akcję pod danego zawodnika i udoskonalać obronę obaleń, no i jakby ja muszę iść w tym kierunku i to rozwijać, także tutaj jakiejś takiej wielkiej filozofii nie ma, tylko trzeba trochę zaangażowania, ale no Iwan bardzo dobrze widzi walkę, ja mu ufam i ta współpraca już bardzo długo trwa. No i są też inni trenerzy, jest Filip Ostrowski od jiu-jitsu, jest, jest też Kamil Oniszczuk, który mi tu bardzo pomaga, też parterowo, jest Ernest Dorosz, który też uczy nas zapasów, no mamy, mamy dobrze rozwinięty ten team.
No ale kto układa ten game plan, na przykład do Bartka?
To, to tak naprawdę główna zasługa to jest Iwa, Iwana. Iwan układa, jest naszym head coachem, tak.
No fajnie, żeby to też wybrzmiało. Teraz e, Kamil Oniszczuk też jest tutaj z wami na gali. No niestety ostatnio przegrana, ale czy on też dołączył do waszego stricte teamu i odszedł od Ankosu?
Tak, tak, on już trenuje tak samo, no, z nami od, od swojej tej porażki, e, zjechał do nas, e, mieszka u nas i, i trenuje, także teraz już no, też będzie startował z naszego teamu.
Jasne, przejdźmy teraz jeszcze na chwilę do Czarka. E, Jakie plany macie na Czarka w tym roku, e, oprócz walki na Fenie i jak on po tej przegranej niefortunnej w Turcji?
No, Czarek trenuje cały czas i my mamy no, prosty plan, po pro-, wygrać tą walkę i później zobaczymy. No, Czarek ma dużo ofert, e, właśnie między innymi, e, ma dużo ofert od, e, no, tam z Turcji, z tej organizacji. E, Tam, e, tam się Czarkowi bardzo spodobało, bardzo fajnie nas tam przyjęli, także, także może pojedziemy tam. No zobaczymy, Czarek też jakby, no to Czarek podejmuje decyzję, ja mogę mu coś doradzić zawsze, ale no uważam, że człowiek się jakby no musi nauczyć na swoich błędach, że tak powiem. No i uważam, że no po, po tej ostatniej walce na pewno ona, no wiadomo, no wygrana byłaby super, ale no rywal był bardzo mocnym grapplerem, wykorzystał te swoje umiejętności, no i po prostu ta walka nam du-, też dużo dała materiału do analizy, więc, więc no zawsze staram się pozytywne rzeczy wyciągać z tego i będzie dobrze, no działamy.
A ty takim, no jesteś troszkę dłużej w tym sporcie niż twój brat, no jesteś też starszy i czy ty byś chciał zobaczyć Czarka w K S W, czy uważasz, że, że jednak będziecie cały czas przeć za granicę?
Ja uważam, że, że to byłby dobry ruch też, żeby, żeby teraz pójść do K S W, z tego względu, no, że Czarek jest jeszcze bardzo młody i on może sobie pójść do, do tego U F C no, za kilka lat, jak z-, zbierze jeszcze większe doświadczenie i, i nie będzie musiał na przykład robić tak, że tak jak ja, że robiłem to, tą moją karierę w U F C prowadziłem na takiej zasadzie prób i błędów, no, że, że sam dużo rzeczy doświadczałem, musiałem wyciągać wnioski i tak naprawdę tą karierę w U F C budowałem od zera, nie miałem jakby, no, wyszedłem, e, do, do U F C z mniejszych gal takich, gdzie, gdzie nie miałem takich może no, tak doświadczonych, dobrych rywali, więc, więc to też byłby dobry pomysł. No, są tego przykłady, że z K S W wyszedł Gamrot, Kowalkiewicz, Błachowicz, no, zdobywali doświadczenie, to, to też jest ważne.
Jak jesteśmy przy temacie U F C, Robert Bryczek, twój dobry chyba kolega, tak mogę to nazwać, trenowaliście bardzo dużo ze sobą, też twoja kategoria wagowa obecnie. No niestety przegrał swój ostatni pojedynek i pierwszy debiut jakby w U F C. Jak myślisz, czego zabrakło i czy w ogóle widziałeś tą walkę?
Tak, tak, og-, oglądałem, oglądałem tą walkę.
Mm, Kurczę, no Robert musi sam wyciągnąć wnioski. No, no, na pewno tam zabrakło trochę mobilności na nogach, tej no, pracy, pracy nóg, e, większej presji na, na tym rywalu. Także tak jakbym miał, no, jeśli chodzi o techniczny taki aspekt, to, to uważam, że to, no, a, a tak to ciężko powiedzieć, dużo rzeczy też się rozgrywa gdzieś tam w, mm, e, na zapleczu mm, i później to decyduje o wyniku, więc y, ciężko powiedzieć też, co, to, co tak naprawdę za-, zadecydowało. Może nie dyspozycja dnia, może, może stres, to też była jego pierwsza walka w U F C, a no to, to też jest no, całkiem inna jakby walka jest na, na, na mniejszych galach naszych tutaj lokalnych, a, a inaczej jest na, na U F C, więc to też trochę na pewno energii zabiera.
Też mi się wydaje, że stres, bo Robert też w oktagonie w czeskiej organizacji na początku nie wyglądał najlepiej, a później no, ta seria zwycięstw imponująca. Jaki ty masz, Michał, plan na ten rok?
No teraz wygrać i chciałbym w tym roku zrobić dwie walki. E, e, tą teraz i, i myślę pod koniec roku może zawalczę. No zobaczymy, też ja tak nie planuję dużo, dużo w przód. No jedyne co mogę zaplanować to, że chcę się rozwijać, trenować tam regularnie, no to wiadomo, ale tak to, to ciężko jest też coś zaplanować, bo to różne wypadki losowe też są i te plany się często zmieniają, ale mm, teraz no co, no trenuję ciężko i, i czekam już na walkę.
A na jakim etapie przygotowań teraz jesteś?
No już ostatni tydzień mi został, e, mocny, także we wtorek jeszcze ostatnie sparingi. No i co? I mocno jeszcze przycisnę ten tydzień, no i wylatuję już do Stanów.
Ten proces aklimatyzacji jaki będzie długi w teraz, na ten moment?
Dwa tygodnie, latam na dwa tygodnie, to jest taki, no, taki optymalny czas.
Tak cię doświadczenie już nauczyło, żeby troszkę wcześniej. Porozmawiajmy chwilkę jeszcze o twoim przeciwniku. Co wiesz o nim i jak myślisz, w której płaszczyźnie on będzie ci najbardziej zagrażał?
Myślę, że no niebezpieczny, on jest bardziej strikerem, więc myślę, że tutaj trzeba będzie uważać w tej płaszczyźnie. Mm, to dobry, dobrze, dobrze kontruje, dobrze pracuje na nogach, więc to są jego takie, takie, dob-, no, takie mocne strony.
Mhm. No właśnie, bardzo wielu kibiców i ludzi ze środowiska uważa, że jak będzie dwóch strikerów walczyło, to będzie parter. A czy ciebie taka perspektywa walki właśnie z kimś, kto jest podobny do ciebie stylowo, jara cię jeszcze bardziej, żeby mu udowodnić swoją przewagę w tej płaszczyźnie?
Wiesz co, no nie myślałem o tym, pff, po prostu no chcę, chcę narzucić mu swój styl i, i, i tyle, tak jak w każdej walce, no, no jak wyjdzie, no to, to zobaczymy, no na pewno, no jestem dobrze przygotowany, jak, jak, e, wyjdę, zaprezentuję to, co potrafię, to, to będzie dobrze.
Kto leci z tobą do Stanów i kogo zobaczymy w twoim narożniku?
No to Iwan na pewno, e, Kamil Oniszczuk i Filip Ostrowski to będzie mój narożnik.
Jasne. Ja ci bardzo dziękuję za wywiad, za obecność, miło było spotkać i dziękuję.
Ja również dziękuję, pozdrawiam wszystkich, dzięki.